Dzień dobry, kochani, lub dobry wieczór, bo nie wiem, o której godzinie i porze dnia mnie słuchacie, więc witam się z wami. U mnie dzisiaj pada, gdzie już ostatnio chyba mówiłam wam, że u mnie pada dosyć rzadko, więc jak jeszcze mieszkałam w Polsce, to nie lubiłam, jak pada. W ogóle uważałam się za tak zwanego meteopatę i jak przychodził ten okres taki jesienno-zimowy, to miałam takie obniżenie nastroju. No i odkąd wyprowadziłam się na Lazurowe Wybrzeże, no to już nie mam takich obniżeń nastroju. Powiem wam, że czasami zdarzają się <laughs> nerwy z zbyt dużej ilości słońca i ciepła. Nie wiedziałam, że tak kiedykolwiek będę mogła mieć, no ale jak widać mogę. Więc nawet jak jest czasami deszczyk, to się bardzo z niego cieszę, bo to coś innego. <laughs> Więc taka u mnie pogoda, tak. No ale dalej mamy chyba 12 stopni. Tak, 12. Dzisiaj porozmawiamy o moich ulubionych guilty pleasures. Co to są te guilty pleasures? Są to te małe rzeczy, które sprawiają nam radość, choć może niekoniecznie chcemy się do nich przyznawać przed innymi, bo sami robimy je całkiem chyba specjalnie. <laughs> Wydaje mi się, że każdy z nas je ma i nie ma w nich nic złego, kochani. Nic. Dzisiaj podzielę się z wami moimi ulubionymi tymi guilty pleasures. No i co? Zaczynamy. Myślę, że moim takim pierwszym, który mi się nasuwa na myśl, guilty pleasure jest scrollowanie TikToka. Kiedyś <laughs> pamiętam, że mówiłam, że ja nigdy nie zainstaluję TikToka. Bo przecież to jest aplikacja taneczna dla dzieci, nie? Ja już jestem dorosła, ja mam ważne rzeczy do robienia. No i obecnie moimi ważnymi rzeczami do robienia jest scrollowanie TikToka. O, może ostatnio już nie mam tyle czasu na niego, ale zauważyłam, że w każdej praktycznie wolnej chwili, gdzie mogę sobie usiąść na kanapie, no to jednak chwytam za ten telefon i przeglądam TikToka. Mam często wyrzuty sumienia, że to robię, bo w mojej głowie gdzieś tam jest, że mogłabym w tym czasie uczyć się francuskiego, mogłabym posprzątać, zrobić coś pożytecznego. No a siedzę i scrolluję tego TikToka. No ale kochani, co nam w życiu zostało? Jak nie po prostu dawanie sobie takich małych przyjemności, prawda? Drugą rzeczą jest oglądanie tych samych filmów po kilka razy. Nie wiem, czy to tylko ja tak mam, ale no na pewno nie tylko, ale zastanawiam się, czy dużo osób tak ma, że ogląda filmy po kilka razy. Kochani, ja epokę lodowcową swego czasu znałam na pamięć. Shreka, jedynkę, dwójkę też na pamięć, bo tam później jakoś tego chyba często nie oglądałam.
Bridget Jones, dziennik Bridget Jones to jest mój absolutny hit. Jakiś serial jeszcze chyba oglądałam 2 razy. Chyba Ty. No, to na pewno było Ty, bo w sumie poniekąd chcieliśmy odświeżyć sobie przed nowym sezonem. Nie wiem, który wyszedł poprzednio. W tym roku chyba ma wyjść nowy. I chyba ostatni. To mi się w ogóle nie podoba. I jeszcze Dynastię oglądałam 2 razy. Powiem Wam tak, że wydaje mi się, że jeszcze a propos oglądania, to czasami oglądam takie reality show typu Love is Blind albo Love Never Lies. Nie wiem, czy to dobrze mówię. Chyba dobrze. <laughs> Bo wiecie co, czasami mi się już... Wiadomo, uczyliśmy się wszyscy angielskiego w szkole. I ja odkąd wyjechałam do Francji, to we Francji jest całkowicie inna wymowa i inne litery się czyta, a innych się nie czyta. I teraz czasami mam problem, bo ja już tak bardzo chcę się przestawić na ten francuski, że czasami po prostu mam problem, żeby przeczytać angielskie słówko po angielsku. No, oglądanie tych reality show. <laughs> Ja naprawdę wiem, że to nie wnosi nic do mojego życia. Nic. I właśnie tutaj jest kolejny taki wyrzut sumienia, który mi się pojawia, ponieważ teraz jest taki ciągły, mi się wydaje, pęd za tym, żeby oglądać tylko wartościowe rzeczy, uczyć się, poszerzać swoją wiedzę. No, a to mam takie wrażenie, że tu się staje w miejscu. No ale kurde, mi się wydaje też, że jakbyśmy cały czas gonili za tym, żeby uczyć się nowych rzeczy, czy poszerzać swoją, tak jak już mówiłam, wiedzę na różne tematy, to nasz mózg chyba by był już w pewnym momencie przemęczony, więc chyba trzeba czasami dać mu odpocząć. Wiem, że oglądanie telewizji to nie jest odpoczynek dla mózgu, ja to wiem, ale po prostu tak w cudzysłowie, nie? Ukrywanie słodyczy przed domownikami. Tak, przyznam się. Nie wiem, czy Michał tego słucha. Sorry. <laughs> Ale czasami kupuję sobie jakiś taki deserek, albo czasami w szafce mam włożone kinderki, albo cokolwiek takiego. I Michał, jak to facet, nie jest dobry w szukaniu różnych rzeczy po domu. W szczególności na przykład, tak jak wczoraj dzwonił do mnie, gdzie jest ser, taki do posypania. I ja mówię mu, że jest w lodówce. A on mi mówi, że trzeci raz już szuka i nie widzi. To powiedziałam mu, że wydaje mi się, że jest tam i tam. O, faktycznie jest. No, więc nie wiem, czy to przypadłość tylko mężczyzn, ale słyszałam, że wielu mężczyzn tak ma. Więc to nie jest tak dokładnie, że ja chowam te słodycze, tylko po prostu one są w takiej jednej szafce, no i nie zawsze do niej Michał zagląda. A Antek jeszcze jest za mały, żeby tam <laughs> zajrzeć, więc tak mam czasami takie słodycze tam pochowane, ale ja już ogólnie jem mniej słodyczy niż jadłam. No, bo jak byłam młodsza, to miałam takie napady, ale to chyba dlatego, że mi zabraniano, jak w większości z nas zabraniano.
A propos jedzenia, to moim kolejnym guilty pleasurem, że tak to powiem po polskiemu, jest zamawianie fast foodów wieczorami. Tak, wiem, wiem, pupa rośnie, brzuszek rośnie, ale kochani, powiem wam, że no czasami to tak przyjdzie taka ochota i mimo, że wiesz, że w lodówce jest obiad, jest, jak to mama mówiła, w domu jest jedzenie, jest jakiś chleb, można sobie zrobić kanapki, ale nie. To jest taka przyjemność, która tak bierzesz tego kęsa i taki czujesz się szczęśliwy. Mimo że tak jak mówiłam już w poprzednim odcinku, niekoniecznie później czujesz się dobrze, ale no ta chwilowa przyjemność jest. <laughs> Następnym moim guilty pleasurem, jako szósty podpunkt wynotowałam sobie, że jest to słuchanie starych hitów z początków lat 2000, końcówka 90. Kochani, lubię tego słuchać. Wydaje mi się, że współczesna muzyka, w szczególności pop, to jest już jedno i to samo i wszystko robione na jedno kopyto. Ta każda piosenka brzmi praktycznie tak samo, jest może ciutka w tym zmieniona, albo słowa, albo są to po prostu przeróbki starych hitów. Nie wiem, czy mi się to podoba. Chyba mi się to już przejadło i obawiam się, że nie będę już czerpała takiej przyjemności ze słuchania muzyki, jak czerpałam kiedyś. Bo kiedyś naprawdę bardzo lubiłam słuchać muzyki, a teraz słucham głównie starych hitów. Jest tam Kombi, jest tam Bajm, jest tam może i Nirvana, Metallica. Znaczy, chyba kiedyś jeszcze porozmawiamy o mojej muzyce, ponieważ czasami mam wrażenie, że jakby ktoś zobaczył moją playlistę, to uznałby, że mam problemy psychiczne, <laughs> ponieważ jest tam muzyka od Lany Del Rey poprzez właśnie taki jakiś Bajm czy Kombi, no kończąc na Rammsteinie. Nie wiem, czy to tak do końca jest normalne, ale ja taką muzykę lubię. Bardzo dużo, dużo gatunków słucham. Słuchajcie, <laughs> teraz jest taki guilty pleasure numer 7. I kochani, jest to wiara w teorię spiskową o tym, że gwiazdy spożywają adrenochrom. Ja nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam. Tak mi się wydaje, że to tak się nazywało. I oglądałam wszystkie części serii Upadek Kabały. Teraz jest ona chyba dostępna na CDA, z tego co ja kojarzę. Ja jeszcze oglądałam na YouTubie. No ja w to byłam zajawiona, słuchajcie. <laughs> Naprawdę, ja w to byłam strasznie zajawiona. I wierzę w ogóle, że wiele rzeczy dzieje się dla odciągnięcia uwagi. No i że te gwiazdy coś tak kreują, że one są takie dobre, to one wcale nie są takie dobre. I ja mam taki jeden profil na Instagramie, który śledzę. No i tam ta osoba, bo nie wiem, czy to dziewczyna, czy to chłopak, no ciągle omawia jakieś te nowe rzeczy, co tam jakiś koncert Taylor Swift i ona kogoś tam przypominała jakąś satanistyczną z dawnych lat, a coś tam. Może nie we wszystko wierzę, ale gdzieś tam to, słuchajcie, śledzę. Naprawdę. Jestem, słuchajcie, zodiakarą. Jak poznaję kogoś, to zazwyczaj moje pytanie, może nie jedno z pierwszych, ale gdzieś tam w początkowych momentach brzmi, a kiedy masz urodziny, a jaki jesteś <laughs> znak zodiaku? I dużo mi to mówi o tym osobie. Ja w to naprawdę, o Boże, o tym osobie, o tej osobie. Ja w to, słuchajcie, wierzę. I swego czasu oglądałam horoskopy, ale przestałam je oglądać, bo stwierdziłam, że one trochę mnie tak programują, że ja się tak nastawiam, że tak będzie i potem ja wyczekuję. No a co przyciągasz, no to w sensie o czym myślisz dużo, no to to przyciągasz do swojego życia, prawda? Więc nie oglądam, chyba wolę żyć w takiej trochę nieświadomości. Ale gdzieś tam właśnie jestem tą zodiakarą i często czytam. Słuchajcie, tak lubię sobie łechtać ego, jak słucham o tym, jaki byk jest uparty, silny, waleczny. <laughs> No, lubię. Ostatni taki mój guilty pleasure, który sobie wynotowałam, to są gry na telefonie. Ja ogólnie jestem osobą, która uważa, że granie w gry nie daje nam nic, nic do życia nam nie wnosi. I ja ogólnie uważam, że to jest strata czasu. Jak ktoś na przykład cały czas gra w gry, tak jak mój Michał swego czasu, siedział cały czas przed telewizorem i grał na konsoli w zakichaną Fifę. Kochani, swego momentu naprawdę piosenki z Fify były całym moim życiem, jedyną playlistą w głowie. Praktycznie no mogę powiedzieć, że mi się to śniło. Na szczęście ten okres życia nasz minął i Michał <laughs> już nie gra tyle w gry i w szczególności nie gra już w Fifę. Nie wiem, tam coś się pokichało, bo już chyba tej Fify nie ma, jest coś tam innego pod inną nazwą chyba. Nie wiem, nienawidzę tej gry, nienawidzę.
Ale wracając do gier na telefonie, no to czasami pozwalam sobie na pogranie w jakąś grę. Często jest to Candy Crush lub Solitaire. Nie wiem, takie w karty. Czasami Sudoku, ale widzicie, Sudoku trochę zmusza nas do myślenia. A ja lubię Sudoku. No, ale właśnie Candy Crush, no to czasami sobie pozwalam pograć i... Ale to w sumie to jest taka rzadka guilty pleasure. Nie jest to jakieś często, no ale widzicie, uważam tak, a sama to robię, nie? Czasami, bo czasami, ale robię. To tyle. Dzisiaj nie będzie taki długi odcinek jak ostatnio. <laughs> Nie będę was zamęczać za każdym razem półgodzinnym odcinkiem. Chyba że chcecie posłuchać na jakiś temat, to okej, nie ma problemu. Możecie zadawać mi pytania. Możemy zrobić kiedyś Q&A, jak już będę miała dużo słuchaczy. Jeżeli nie będę miała dużo słuchaczy, to mogę zerżnąć pomysł o Okuniewskiej i sama sobie napiszę pytania i udam, jakby ktoś mi je zadał. Nie no, nie będę tak zżynać od kogoś, bo to tak nieładnie. Swoją drogą, Tu Okuniewska to jest mój najukochańszy podcast. I ja i moje przyjaciółki idiotki, więc jeżeli nie słuchaliście, gorąco polecam, bo od tych podcastów zaczęły się słuchanie moich podcastów takie bardzo, bardzo częste i no, ja i moje przyjaciółki idiotki przesłuchałam 2 razy. <laughs> I tego nie uważam jako guilty pleasure, bo ja się nie wstydzę podcastów, bo na przykład słucham bardzo dużo psychologicznych. Fajny jest podcast Tak właśnie mam. Też słucham. Bardzo Wam polecam, bo dużo zmienia. Na zakończenie. Nie ma się, słuchajcie, co wstydzić nasze guilty pleasure, bo one są w życiu każdego z nas i każdy z nas czasami robi coś po prostu dla odmurzenia. Dziękuję Wam, że wysłuchaliście tego odcinka. Zachęcam Was do komentowania, do polubienia, ocenienia, zasubskrybowania, obserwowania i tak dalej. Bo dopiero wiecie, no, zaczynam. To jest mój trzeci odcinek, trzeci o mnie. Następny nagram o czymś innym. <laughs> Może nie o kimś. Kochani, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego podcastu. Ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i co? I do usłyszenia. Hejka!